Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj zobaczymy kradzież kota. Ale mam jeszcze jedną ofertę dla wszystkich, niezależnie od wieku. Czas wspólnie wjechać do internetu. Sporo osób domagało się, abym pokazał Jaśka, martwiąc się, czy wszystko u niego dobrze. No i w ten sposób ucinamy wszelkie spekulacje, czy żyje, czy może ktoś go ukradł. No bo takie sytuacje też się zdarzają. Oto kocia kryminalna sprawa z U S A, gdy zginął kot Pyro z domu w mieście Aurora w Colorado. Zwierzak nie pojawiał się w domu przez kilka dni, dlatego zaniepokojona właścicielka przeanalizowała nagranie domowego monitoringu. To, co zobaczyła, mocno ją zaskoczyło. Tego dnia dostarczono jej paczkę z Amazona. Pani kurier położyła przesyłkę, a pan kurier głaskał zaginionego kota,
My friend lost a cat that looked exactly like this.
dodając, że jego znajomi zgubili dokładnie tak wyglądającego kota. Po tych słowach weszli do busa, ale po kilku chwilach kurier wrócił do kota, aby go zabrać. W ten sposób Pyro zniknął. Nie jestem detektywem, ale dla mnie, jak i pewnie dla was, sprawa jest prosta. Mamy kuriera, mamy firmę, z której był, no ale Amazon trochę pokrętnie podchodził do sprawy. Najpierw poprosił o zdjęcia lub filmy, które pomogą wyjaśnić sprawę. Oczywiście wszystkie dowody zostały przesłane, na co Amazon poprosił o więcej czasu i zaproponował kartę podarunkową na kwotę dwustu dolarów na ulotki z zaginiętym kotem, które będzie można rozwiesić w okolicy. Nie no, dajcie jeszcze kupon na drukarkę, długopis i taśmę, albo najlepiej na kota, to już w ogóle rozwiąże sprawę. Widząc, jak to wszystko idzie, to właściciele sami znaleźli kontakt do przełożonego kuriera, a ten wiedział o całej sytuacji. Rozmawiał z pracownikiem, który tłumaczył się tym zaginionym kotem znajomych. No i zwrócił Pyro, ale pod osłoną nocy w pierwszych dniach września. Kot był wystraszony, wygłodniały i wychudzony. Obecnie właściciele oczekują od Amazona zwrotu dziewięćdziesięciu jeden i pół dolara. To koszt wizyty u weterynarza. Dla mnie to było porwanie. Ja rozumiem pomyłkę, gdyby szedł ulicą i ten kot wyglądałby na porzuconego, albo byłby taki jak tu, sam prosiłby o pomoc. Okej, wtedy go zabierasz i ratujesz. Dobrze, że zamówienie wykonywał jakiś okoliczny kurier, a nie krajowy albo międzynarodowy kierowca. W Chinach popularny jest pięćdziesięciosześcioletni kierowca ciężarówki, pan Wang, który przemierzając kraj co jakiś czas napotykał na bezpańskie koty. Obecnie ma trzech kompanów, którzy towarzyszą mu w pracy. Pierwszego znalazł w dwa tysiące dwudziestym roku. Miejmy nadzieję, że żaden nie miał właściciela jak Pyro. Koty na postojach nigdzie się nie oddalają, są szczęśliwe i inteligentne, a pewnie też czasem poprowadzą ciężarówkę za pana Wanga Nie no, pewnie wygląda to tak. Są jednak rzeczy, których nie powinniśmy robić z naszymi zwierzakami, kotami czy psami. Są to wycieczki górskie na te wyższe partie. Oto sytuacja z naszych Tatr, gdzie niemiecki turysta wspinał się po szlaku z łańcuchami z torbą na ramieniu, w której był pies. Nie no, zadbał o jego wygodę, pies miał wycięte dziury na głowę i łapy. Nie no, super, jak już spadnął, to tylko dla człowieka będzie potrzebny worek. Nie no, po prostu ludzka głupota sięga szczytów. Dosłownie. Zostajemy w powietrzu albo na ziemi, bo są różne przyczyny, dla których mogą odwołać nam lot. Usterka, agresywny pasażer albo jego problemy z żołądkiem. No i ci, co teraz jedzą, proszę odłóżcie jedzenie na bok. Spokojnie nie wystygnie. Brzmi to wszystko delikatnie, ale takie nie było. Okazało się, że samolot lecący z Atlanty do Barcelony musiał zostać zawrócony. Jeden z pasażerów dostał strasznego ataku biegunki. To zmusiło pilota do interwencji. Szybko połączył się z wieżą, tłumacząc, że to zagrożenie biologiczne. Patrząc jak to wyglądało, to serio szambo mogło dopiero wybić. Gdyby inni pasażerowie zaczęli wymiotować, a później inni, ta reakcja łańcuchowa byłaby prawdziwym Armagedonem. Dziwię się, że pilot nie odpalił masek tlenowych. Trzeba przyznać, że linie lotnicze stanęły na wysokości zadania. Lot został cofnięty, kabina wymyta, wymieniono dywaniki. No i po pięciu godzinach wszyscy pasażerowie wystartowali do Barcelony. No może oprócz tego pasażera bomby biologicznej. On został w Atlancie. Film na X nabił trzy miliony wyświetleń, a opublikował go brat pasażera. Z jego relacji wynika, że nie było nic czuć prócz wanilii, bo takiego detergentu użyto. A jak znam Amazon, pewnie dałby wszystkim dwustodolarowy kupon na taki detergent, no i na worki, gdyby im się zwracało, gdyby patrzyli na tego typa z problemami, bo pewnie lotu by nie cofnęli. A jak już jesteśmy w tym temacie, to podobno bakterie kałowe poprawiają wyniki sportowców i możliwe, że będą ich używać jako naturalny doping. I w sumie coś w tym jest, bo jak chce się do toalety, to biegnie się do niej tak szybko jak nigdy wcześniej. Proste. No a ten news z dupy, dosłownie, niech zakończy tą obrzydliwą część odcinka. Możecie wracać do jedzenia. W Polsce gigantyczną popularność zdobył jeden z wpisów klientów mBanku. Pan Karol w poniedziałkowy poranek zauważył, że na jego koncie widnieje dwumilionowy dług. Jak się okazało, zadłużenie nie było jego, a urząd skarbowy, na którego wniosek blokada została założona, potwierdził, że został on wystawiony na inną osobę. Mimo wszystko bank nie chciał tego cofnąć i pan Karol z bezradności napisał post. A takimi komentarzami bank tylko się ośmieszał. Wpis rozszedł się po internecie. Media przejęły temat, no i nie uzyskały żadnych informacji z banku, który chronił się tajemnicą bankową. Poszkodowany wynajął prawnika, no i gdy sprawa zaczęła śmier...
Albo gdy sprawa stała się poważna, bank nagle wycofał dwumilionowy dług, tłumacząc, że pracownik pomylił numery rachunku bankowego. Pan Karol wierzy, że to dzięki sile internetu, za to wszystkim dziękuję. Chociaż nadal nie otrzymał przeprosin, nadal zostaje w kontakcie z prawnikiem. M-Bank, nie można było tak od razu? A może w stylu Amazona, jeszcze jakiś kupon na dobrą lokatę? Nie no, zbijam się. Dobrze, że sytuacja została wyjaśniona, chociaż trzeba jeszcze przeprosić. A dwa miliony długu, nawet jeżeli nie jest wasz, no to bardzo stresujące. I dobrze, że żyjemy w cywilizowanej części świata, bo w tych innych, jak wisisz komuś kasę, załatwia się to inaczej. W Ekwadorze mafia zastraszała jednego z mieszkańców, strzelając w jego dom. Według mediów mieszkaniec wisiał mafii pieniądze. Napastnicy po szybkiej akcji wsiedli do samochodu i po pięciuset metrach samochód eksplodował. Jak się okazało, jeden z napastników odpalił granat, no i zapomniał go wyrzucić. Wsiadł z nim do samochodu. Według mediów wszyscy zginęli. Według władz są ranni, ale przeżyli. A według policji nikt nie zgłaszał się do szpitali, ani do nich. Nawet właściciel ostrzeliwanego domu. Sprawy nie było. <laughs> Dziwny kraj, z dziwnymi ludźmi, bo jak można zapomnieć wyrzucić granat? Pewnie wyglądało to podobnie. Facet wyrzucił zawleczkę, tak jak te dziewczyny wyrzuciły zapalniczkę po podpaleniu nią petardy. Po jakimś czasie był wybuch. W ich rękach. Jak widać, błędy zdarzają się nawet profesjonalistom. To tyle w odcinku, pełne filmy w opisie. Będę wdzięczny, jak zostawisz lajka, komentarz, zapraszam do subskrypcji. No i na tym kanale widzimy się w poniedziałek. Miłego kibicowania, dobrego weekendu, do zobaczenia. Hej!